Cześć Wam, ja jestem Via i witam Was w kolejnej środowej aktualizacji. Przez parę dni mnie nie było, pominęłam też jedną aktualizację, ale musiałam załatwić kilka spraw prywatnych. Ale spokojnie, już do Was wracam. Dziś rozpoczynają się obchody Midsommar, które potrwają do siódmego lipca. Udział w nich może wziąć dosłownie każdy, więc jeśli nie ma Star Ridera, nic straconego. Również możesz wziąć w tym udział. W tym roku czeka nas kilka atrakcji oraz mini zadań. Między innymi postawienie słupa majowego, zabezpieczenie tradycyjnego letniego ogniska, pomoc z dostawami jedzenia na przyjęcie, wspólne granie ze znajomymi w akompaniamencie letniej muzyki na scenie oraz piknik. Tym razem nie obyło się także bez nowego letniego zestawu, który dostępny jest w sklepie Midsommar. Znajdziecie w nim również przedmioty z poprzednich lat. Na pewno zwróciliście uwagę na tajemniczy namiot pośrodku miejsca wydarzenia. Krąży legenda, jeśli w Wigilię Midsommar zerwiecie siedem różnych kwiatów, a następnie prześpicie się z nimi pod poduszką, to przyśni się wam ktoś wyjątkowy. W moim przypadku był to mój kochany Fryzio, a wam kto się przyśnił? Nie można też oczywiście zapomnieć o ślicznych wiankach, co jest też jest świetne, kosztują one tylko jednego szylinga, także pędźcie je kupić. W tym roku niestety nie ma funkcji plecenia wianków przez graczy, ponieważ ekipa Star Stable napotkała pewien problem z systemem, co wiąże się z tym, że właśnie mamy już gotowe wianki do kupna. A na koniec, o okazji Midsommar mamy bardzo długi weekend podwójnych Star Coins, który potrwa od dziś do dwudziestego ósmego czerwca. Ponadto mamy zniżkę piętnastoprocentową na Star Ridera na zawsze, a w gratisie dostajemy letni zestaw oraz powerową Pandę Ray. Tyle na dziś. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszej aktualizacji. Dla mnie to bardzo kolorowe święto, ale znając mnie po prostu wykonam zadania, kupię co mi się podoba i puszczę w niepamięć się. Ale mam nadzieję, że wy będziecie się na nim dobrze bawić. Za tydzień czeka nas aktualizacja klubów jeździeckich. Co to będzie? Zobaczymy. A tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!